Stacja uzdatniania wody w Strumieniu leży w południowej części województwa śląskiego i zlokalizowana jest nad Wisłą Małą. W niewielkiej odległości od stacji leży zbiornik wodny w Goczałkowicach, z którego obecnie pobierana jest woda dla celów uzdatniania i dalszej dystrybucji. Systematycznie pogarszająca się jakość wody w rzece Wiśle Małej, a także i zbiorniku goczałkowickim przystosowanej jednocześnie technologii uzdatniania wody stanowiła problem, który należało pilnie rozwiązać, aby podawać odbiorcom wodę o odpowiedniej jakości. W Górnośląskim Przedsiębiorstwie Wodociągów w Katowicach podjęto więc decyzję o modernizacji stacji uzdatniania wody w Strumieniu. W oparciu o przyjętą i zatwierdzoną kompleksową koncepcję modernizacji stacji uzdatniania wody w Strumieniu do eksploatowanego ciągu technologicznego zdecydowano się wprowadzić proces ozonowania i filtracji wody na filtrach węglowych. Zakład wstępnego i pośredniego ozonowania wody wraz z urządzeniami do przygotowania ozonu, komorami ozonowania oraz stacją dmuchaw, sterownią obiektową, instalacją destrukcji ozonu i wentylatornią zlokalizowano w przystosowanym do nowej funkcji, istniejącym już wcześniej osadniku wstępnym. Zakład filtrów węglowych jest obiektem nowo wybudowanym, usytuowanym w bezpośrednim sąsiedztwie zakładu ozonowania. W budynku tym znajduje się sześć komorowych filtrów węglowych wraz z regulatorami H B, zbiornikiem wody czystej oraz popłucznej. Schemat technologiczny dla stacji po wykonaniu jej modernizacji w krótkim opisie przedstawia się następująco. Woda surowa z ujęcia w Goczałkowicach doprowadzana jest rurociągiem przerzutowym o średnicy osiemset milimetrów do nowo wybudowanych komór ozonowania wstępnego, skąd grawitacyjnie poprzez komory pośrednie trafia do zespołu obiektów koagulacji, a następnie na filtry pośpieszne. Po filtrach pospiesznych woda podawana jest przez pompownię międzyobiektową do komór ozonowania pośredniego i dalej kierowana jest na nowo wybudowane filtry węglowe, skąd ostatecznie przepływa do zbiorników wody czystej. Efektem wprowadzenia procesu ozonowania wody i filtracji na filtrach węglowych jest uzyskanie zasadniczej poprawy jakości produkowanej wody, głównie jej własności fizykochemicznych oraz organoleptycznych, to jest smaku i zapachu. Proces ozonowania wody powoduje niszczenie bakterii oraz wirusów, które mogą znajdować się w wodzie surowej, utlenianie związków organicznych, a tym samym zlikwidowanie mikrozanieczyszczeń, metali ciężkich, pestycydów oraz trójhalometanów T H M. Uzdatniona na stacji woda przesyłana jest w rejon gmin Pawłowice, Jastrzębie, Wodzisław oraz Żory magistralnymi rurociągami wewnątrz cementowanymi.
Dzięki prowadzonemu w ramach programu renowacji wodociągów magistralnych wykładaniu ich wewnętrzną wykładziną cementową, przesyłana woda nie będzie ulegała wtórnemu zanieczyszczeniu, nawet w śladowych ilościach, przede wszystkim związkami żelaza i manganu. Wydajność stacji przed i po modernizacji nie zmieniła się i wynosi sześćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych na dobę. Parametry produkowanej na stacji wody odpowiadają zaostrzonym wymogom polskich norm, jak i dyrektywie Unii Europejskiej numer osiemdziesiąt łamane przez siedemset siedemdziesiąt osiem. Jednoznacznie można stwierdzić, iż jest to najlepsza pod względem jakości woda dostarczana do wymienionych gmin. Modernizacja stacji uzdatniania wody Strumień nastąpiła przy finansowaniu z budżetu centralnego za pośrednictwem Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego przy współudziale środków własnych Górnośląskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów w Katowicach. Realizacja zadania inwestycyjnego dla jego drugiego etapu prowadzona była pod nadzorem Wydziału Inwestycji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. Inwestorem bezpośrednim dla zadania jest Górnośląskie Przedsiębiorstwo Wodociągów w Katowicach, natomiast inwestorem zastępczym jest Górnośląskie Przedsiębiorstwo Wodociągów w Katowicach Zarząd Inwestycji. Dokumentację projektową opracowało Biuro Projektów Techsan Stolica spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Warszawy. Urządzenia dla produkcji ozonu z powietrza dostarczyła francuska firma Traligas, a urządzenia dla filtracji wody węglem aktywnym z zastosowaniem regulatorów H B francuska firma Pika. Generalnym wykonawcą zadania inwestycyjnego była Hydrobudowa Śląsk S A w Katowicach. Tak wygląda dzień dzisiejszy. Jednakże na osiągnięcie obecnego sukcesu technologicznego i inwestycyjnego złożyły się wcześniejsze wydarzenia mające swoje miejsce w historii stacji. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Wybudowanie brzegowego ujęcia wody na rzece Wiśle Małej. Wybudowanie stacji uzdatniania wody w Strumieniu. Proces uzdatniania wody był klasyczny i obejmował takie fazy i obiekty techniczne jak ujęcie ze studnią zbiorczą, pompownię pierwszego stopnia, koagulację i flokulację, sedymentację w osadnikach poziomych, filtrację pospieszną na filtrach piaskowych, dezynfekcję chlorem, pompownię drugiego stopnia współpracującą z podfiltrowymi zbiornikami wody czystej. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa. Wybudowanie rezerwowego ujęcia wody na zbiorniku Goczałkowickim w rejonie ujścia rzeki Wisły Małej. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Ukończenie modernizacji pompowni na zbiorniku Goczałkowickim. Ukończenie realizacji rurociągu przerzutowego wody o średnicy osiemset milimetrów ze zbiornika Goczałkowickiego do stacji uzdatniania wody w Strumieniu. dwa tysiące. Ukończenie modernizacji stacji uzdatniania wody w Strumieniu.
Dzisiaj oprócz wprowadzonego nowego standardu uzdatniania wody działają urządzenia mające na celu dostarczenie do stacji wody o odpowiedniej kwalifikacji. Aby to osiągnąć, zmodernizowano ujęcie goczałkowickie, wprowadzając wlot poboru wody do warstw bezpiecznych, zanurzając go na odpowiedniej głębokości jeziora. Dzięki takiemu usytuowaniu pobierana woda charakteryzuje się wysoką jakością, zaś proces uzdatniania jej czyni ją wręcz znakomitą. Do ochrony stacji przed poborem wód zanieczyszczonych mechanicznie, na przykład w wyniku powodzi lub chemicznie, w wypadku dostania się do miejsca poboru wód zanieczyszczonych, została zbudowana stacja osłonowa, której zadaniem jest monitorowanie wody dopływającej do stacji. Pozwala to na właściwe sterowanie procesem pracy stacji uzdatniania wody w strumieniu. Śmiało można więc powiedzieć, że nasza stacja należy do najnowocześniejszych, czego efektem jest czysta i zdrowa woda, najlepsza w tym rejonie Europy.